Siema, witam was wasz ulubiony Ż P B na robotnym. Dzisiaj mamy niedzielę, więc po całym tygodniu takiego zapierdzielu przed komputerem postanowiłem wyruszyć sobie na grzybobranie do lasu. Mam nadzieję, że jakieś grzybki się zbierze i będzie superancko. Zapraszam do oglądania. You. No to właśnie dotarliśmy do lasu, jest bardzo sympatycznie. Początek września, pogoda, takie słońce trochę za chmurkami. Wczoraj była burza, więc jest dosyć mokro, ale jest bardzo sympatycznie, około tak piętnastu stopni, by połazić sobie po lesie, znaleźć jakieś może y, sympatyczne grzybki do jedzenia, do marnowania, y, bądź na jakiś tam y, sosik, prawda, do mięska. Zapraszam y, na spacerek i na wędrówkę. Pierwszymi znalezionymi grzybkami w lesie są dwie takie dorodne kanie, a w zasadzie cztery, bo jak tam widzicie, stoją takie dwie dorodne pałki. Zrobi się z nich takie ala kotleciki schabowe. Mm, to jest coś wspaniałego do jedzenia. Pierwszy taki prawdziwy grzybek dzisiaj znaleziony to taki bardzo ładny koźlaczek. Podobno koźlaki się zaczęły, podgrzybków jeszcze nie widać. No ale bardzo ładny grzybek, także już jakieś jedno trofeum. Ach, powiem wam, że taki relaksik w lesie to jest naprawdę coś najpiękniejszego. Człowiek sobie tak siedzi, może robić co chce, może nawet postawić papieżaka, jak ma troszeczkę papieru toaletowego gdzieś tam w krzaczorach. I nikt mu nie przeszkadza. Jest tak sympatycznie, cisza, spokój. Nie ma tych ludzi, którzy ci wrzeszczą nad uchem, nie wiadomo o co chodzi. Same bzdury takie gadają, a tutaj ach, człowiek odpoczywa. I ten fajny zapaszek taki właśnie lasu, tych drzew, igliwia. Ja sobie usiadłem tutaj w pięknych wrzosach i mam nadzieję, że mnie zaraz w dupę nie uwali jakaś żmija czy inne tam badziewie. Nasz piękny polski las. A to jest tak zwany muchomor cytrynowy. Nie polecam go do konsumpcji, nawet w stanie przetworzonym, gdyż zjedzenie grozi zniszczeniem wątroby nawet bardziej niż po alkoholu. W przeciągu dwudziestu czterech godzin pożegnamy się z tym światem. Takie sympatyczne koźlaczki sobie tutaj rosną. Albo taki ładny koźlak, proszę bardzo. Jak malowany. Kosz pełen grzybów i borowików, i koźlaków, i kań.
Dwugodzinny spacerek po lesie był bardzo sympatyczny. Udał się i taki się czuję, kurde, tak fajnie zmęczony. Także chyba się walnę na trawie. Yo. I taki sosik powstał z grzybków. Będzie dodawany do mięska, czyli najlepsze jedzenie, jakie jest pod słońcem. I po grzybobraniu taki oto obiedzik. Grzybki na kotleciku, ziemniaczki i buraczki. Jak widzieliście, obiedzik z runa leśnego wyszedł wyśmienity. Dzień spędzony bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, w ciszy, w spokoju, w zieleni, w lesie. Za ten dzień zdrowie! You!